Projekt współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.
Nazywam się Dorota Wera, pracuję w Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych numer dwa w Inowrocławiu. Moim zadaniem jest dzisiaj zaprezentowanie i omówienie kroków w procesie serwowania wina. Na ostatnich lekcjach zapoznaliście się z ogólnym podziałem win, z zasadami serwowania win, z doborem szkła do rodzaju wina. Dzisiaj zapoznacie się z zasadami serwowania wina. Duża ilość osób na pewno z Was będzie pracowała w renomowanych restauracjach, a zasady otwierania, serwowania wina są tutaj bardzo niezbędne. Dlatego też dzisiaj chciałabym Wam przedstawić kilka etapów serwowania wina. Na początku przed serwowaniem wina należy przygotować szkło do serwowania. Czyli ustawiamy z prawej strony gościa kieliszek do wina czerwonego po prawej stronie. Pierwszy etap serwowania wina polega na prezentacji wina. Wino zawsze prezentujemy z prawej strony. Butelkę wina umieszczamy na lewej ręce na serwecie. Podchodzimy do gościa z prawej strony. Prezentujemy zawsze tak butelkę, żeby była etykieta widoczna dla gościa. W ten sposób. Następnie wymawiamy rodzaj wina, nazwę wina, szczepu, nazwę i czekamy na akceptację ze strony gościa. Następny etap po akceptacji jest otwieranie butelki. Otwierać butelkę możemy na stoliku pomocniczym, jak i również przy stoliku gościa. Pierwszy etap jest to obcięcie folii powyżej zgrubienia szyjki i obcinamy folię. Musimy sobie przygotować talerzyk na korek, jak i również talerzyk na folię. Najlepiej, żeby te nasze ruchy były bardzo zdecydowane. Po zdjęciu folii bardzo ważny etap. Musimy wziąć serwetkę i przetrzeć szyjkę butelki, jak i korek. Przecieramy, bo możemy tu mieć jakieś drobne zanieczyszczenia. I po tym etapie przystępujemy do czego? Do właściwego otwierania butelki. Do otwierania wina służy specjalny trybuszon.
Z zasadami działania trebuszonu poznaliście się w pierwszej klasie, gdzie był sprzęt projektowany w gastronomii. I teraz bardzo ważne jest, żeby wkręcić tak yy, korę yy, tutaj do korka, żeby nie przekręcić yy, korka na wylot, żeby po prostu nie wpadły nam jakieś resztki, kawałki korka do wina. I ruchem zdecydowanym wkręcamy korkociąg. Raz i na dwa razy zawsze otwieramy wino. Mamy takie jakby tutaj dwa. Po otwarciu butelki należy powąchać korek. Czasami czy nie ma on obcego zapachu. Wąchamy. Odkładamy korek na talerzyk i ustawiamy korek na talerzyku. Po prawej stronie tutaj gościa. Gość też będzie mógł sobie sprawdzić stan korka i
A każdy korek tak możemy dawać?
korki, które są drewniane. I następnie, słuchajcie, w następnej kolejności musimy znowu, przed nalaniem wina musimy znowu przetrzeć butelkę wina ściereczką i możemy przystąpić do nalewania wina. Przy nalewaniu wina musimy tak, słuchajcie, nalewać, żeby cały czas etykieta była widoczna dla gościa. Gość musi cały czas widzieć, jakie wino ma nalewane. Do jakiej wysokości napełniamy kieliszek?
Jedna trzecia.
Tak, jedna trzecia. Słuchajcie, niektóre podręczniki, w niektórych podręcznikach jest napisane, że nalewamy wino do połowy objętości, ale to też jest uzależnione od wielkości kieliszka, bo niektóre kieliszki do wina są bardzo ogromne, dlatego też musimy nalać do jednej trzeciej. I nalewamy wino. Musimy starać się, aby nie dotykać szyjką butelki o kieliszek. Na końcu musimy wykonać zdecydowany ruch, żeby nie obrać, oblać obrusa. I przed nalaniem należy dać gościowi, który zamawiał, odrobinkę wina do degustacji. Nalewamy odrobinkę wina. Musimy czekać również na aprobatę <clears throat> gościa, bo może mu to wino nie smakować, dlatego będziemy musieli podaj serwować mu inne wino. Jeżeli gość stwierdzi, że to wino mu odpowiada, musimy nalać wino według, kolejno, według kolejności osób. Jeżeli mamy przy stoliku panie i panów, to w jakiej kolejności nalewamy najpierw wino?
Od pani.
Tak, w pierwszej kolejności nalewamy paniom, później panom i na końcu komu?
Osobie zamawiającej.
Gospodarzowi.
Tak, ta osoba, która zamawiała, zostaje obsłużona w ostatniej kolejności. Po nalaniu, słuchajcie, wina, wszystkie osoby zostały już nalane, ustawiamy butelkę po prawej stronie gościa i czekamy. Musimy być w bardzo bliskim kontakcie tutaj przy stoliku, aż goście sobie wypiją wino i będziemy musieli po prostu mu dolać. Dobrze. I jeszcze kilka słów na temat serwowania wina czerwonego. Przy serwowaniu wina czerwonego należy też również pamiętać o dekantacji. Ostatnio Wam wspominałam o dekantacji. Co to jest proces dekantowania?
Proces dekantowania?
Zlewanie wina z nadosadu.
Tak.
Tak. I dlaczego się y, ten proces przeprowadza?
Po to, ażeby pozbyć się tego osadu z win starszych oraz żeby napowietrzyć wino przy okazji.
Tak, bardzo dobrze, Marcin. Bardzo ważny jest też drugi cel. Dekantacja się przeprowadza po to, żeby napowietrzyć wino. Niekiedy, słuchajcie, w niektórych restauracjach proces dekantacji przeprowadza się w obecności gościa, też przy stoliku. I wina czerwone, jak mówiliśmy, znaczy dekantację przeprowadza się tylko do win jakich?
Czerwony. Stare.
Do win czerwonych, starych, tak? Które w wyniku przetrzymywania wytworzyły dużą ilość osadu.
Ciężko.
Serwowanie, tutaj akurat Wam przedstawiłam, słuchajcie, serwowanie wina czerwonego. Kto wie, czym różni się serwowanie wina białego od wina czerwonego? Chodźcie, tutaj Wam podpowiem.
Wino, wino białe powinno być schłodzone.
Tak.
O właśnie.
I może być ożroniona butelka, tak?
I dlaczego, słuchajcie, tak.
Trzeba ją chyba wcześniej wytrzeć.
Na ostatniej lekcji właśnie mówiliśmy, w jakich temperaturach podaje się poszczególne wina i mówiliśmy o tym, że wina białe podaje się schłodzone. Dlatego też bardzo ważne jest, że wino otwiera się najczęściej w specjalnym wiaderku ochładzaczu, też przy stoliku gościa, żeby nie podwyższyć temperatury wina białego. Kolejne etapy serwowania są takie same, jak i przy serwowaniu wina czerwonego. Dobrze, to zaraz, słuchajcie, każdy z Was zaprezentuje proces serwowania wina, poszczególne etapy. Może jeszcze tak po chwilka podsumowania. Podstawowe etapy serwowania wina. Pierwszy etap prezentacja, drugi.
Prezentacja.
Prezentacja wina, druga otwieranie, otwarcie.
Jeszcze jest obcięcie folii, później otwarcie.
O, otwarcie folii, otwarcie, powąchanie korka, przetarcie,
Degustacja. Wyjęcie korka, powąchanie korka.
Tak, trzeba pamiętać, słuchajcie, o tej degustacji.
przetarcie.
Po degustacji co jest?
Serwowanie.
Serwowanie wina, nalewanie wina, tak?
Serwowanie w odpowiedniej kolejności.
Dobrze, słuchajcie. Teraz zapiszcie sobie zadanie domowe.
O.
Opracuj.
O, znowu.
Na następnych zajęciach zajmiemy się zasadami serwowania win musujących. Dlatego też chciałabym, żebyście sobie w domu poczytali trochę na ten temat. I jak już będziecie coś wiedzieć, to za tydzień wykonamy sobie ćwiczenia z zakresu serwowania win musujących.